Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego nie możesz skończyć prostych zadań, a potrafisz wciągnąć się w coś na 12 godzin bez przerwy? Dlaczego twoja głowa wciąż pędzi, jakby miała 100 zakładek w przeglądarce, a ty nie wiesz, której użyć? To wcale nie musi być zwykłe roztrzepanie. W tym filmie poznasz 9 mniej oczywistych cech ADHD, o których większość ludzi, a nawet wielu specjalistów, prawie nigdy nie mówi. I uwaga! Mogą one dotyczyć ciebie, nawet jeśli całe życie myślałeś, że ADHD to tylko problem dzieci w szkole. ADHD, zespół nadpobudliwości psychoruchowej z deficytem uwagi, kojarzy się głównie z brakiem koncentracji, impulsywnością i nadruchliwością. Ale w rzeczywistości to złożony zestaw cech neurobiologicznych, które mogą wpływać na każdą sferę życia, od pracy, przez relacje, aż po poczucie własnej wartości. A dziś pokażę Ci te mniej oczywiste sygnały. I gwarantuję, kilka z nich Cię zaskoczy. 1. Hiperfokus. Tak, ADHD to problem z koncentracją, ale w obie strony. Osoby z ADHD potrafią mieć hiperfokus, stan, w którym są całkowicie pochłonięte jedną czynnością. Może to być projekt w pracy, gra komputerowa, czy nawet składanie mebli o 3:00 nad ranem. Problem? Świat wtedy przestaje istnieć. Zapominasz jeść, pić, a nawet spać. I choć to brzmi jak supermoc, to bywa destrukcyjne, bo inne obowiązki po prostu znikają z radaru. 2. Czasowa ślepota. Ile razy mówiłeś sobie, zajmie mi to tylko 5 minut, a mijała godzina. ADHD często wiąże się z trudnością w odczuwaniu upływu czasu. To tak zwane time blindness. Możesz w ogóle nie zauważać, jak szybko lub wolno mija czas, co utrudnia planowanie i bycie punktualnym. Dla mózgu z ADHD 5 minut i 50 minut to czasem prawie to samo. 3. Ekstremalne wahania energii. Jednego dnia czujesz się jak turborakieta, robisz wszystko naraz, a drugiego ledwo wstajesz z łóżka. To nie lenistwo, to często nieregularna regulacja dopaminy w mózgu. W efekcie możesz działać w trybie wszystko lub nic, bez złotego środka. 4. Nadwrażliwość emocjonalna. ADHD to nie tylko umysł, ale i emocje. Osoby z ADHD często odczuwają emocje intensywniej niż inni. Radość jest euforią, a krytyka potrafi zranić jak nóż. Ta tak zwana dysregulacja emocji sprawia, że reakcje bywają przesadne w oczach otoczenia, choć dla ciebie są całkowicie realne i naturalne. 5. Niepokój wewnętrzny bez ruchu. Nie musisz biegać po klasie, żeby mieć ADHD.
U dorosłych często objawia się to wewnętrznym napięciem, jakby w środku grała głośna muzyka, której inni nie słyszą. Kręcisz stopą, bawisz się długopisem, stukasz palcami, bo twój mózg po prostu nie lubi ciszy. 6. Kreatywne skoki myśli. Mózg z ADHD działa trochę jak fajerwerki. Pomysły pojawiają się w najmniej oczekiwanych momentach. To często prowadzi do niestandardowych rozwiązań problemów i dużej kreatywności. Problem w tym, że trudno je zatrzymać i uporządkować, przez co genialne pomysły mogą po prostu ulecieć. 7. Luki w pamięci. To nie jest kwestia braku pamięci, a zbyt dużej ilości bodźców naraz. Możesz zapomnieć o czymś, co wydarzyło się przed chwilą, bo twój mózg już jest 3 kroki dalej. Ale potrafisz pamiętać drobny szczegół sprzed 15 lat, bo był dla ciebie emocjonalnie ważny. 8. Problemy z rozpoczęciem prostych zadań. Nie dlatego, że są trudne, tylko dlatego, że twój mózg nie potrafi włączyć silnika. To tak zwany paraliż startowy. Wiesz, że zmywanie zajmie 10 minut, ale czujesz, jakby to była wspinaczka na Mount Everest. Kiedy jednak zaczniesz, nagle idzie jak burza. 9. Skrajne zainteresowania i krótkie fascynacje. Nowe hobby? Wszystko o tym czytasz, kupujesz sprzęt, opowiadasz znajomym, a po miesiącu zupełnie tracisz zainteresowanie. ADHD kocha nowość i świeżość, ale szybko się nudzi, jeśli nie ma stymulacji. Jak widzisz, ADHD to znacznie więcej niż stereotyp dziecka, które nie może usiedzieć w ławce. To unikalny sposób działania mózgu, pełen wyzwań, ale i mocnych stron. Jeśli w tych cechach widzisz siebie, pamiętaj, to nie diagnoza, a wskazówka. Warto skonsultować się ze specjalistą, który pomoże zrozumieć Twój mózg i dobrać strategię działania. A teraz powiedz w komentarzu, który punkt pasował do Ciebie najbardziej. I jeśli chcesz poznać inne, mniej oczywiste mechanizmy umysłu, zasubskrybuj kanał Analiza Umysłu.